Cześć, dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Marcin Podlacki. Zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym połączymy kilka tematów. Dziś powiemy sobie o Comarchu i o śmierci Janusza Filipiaka, głównego akcjonariusza, też jednego z najbogatszych Polaków, i o tym, co działo się na kursie akcji. Powiem też o Kernelu, spółce, która notuje olbrzymie wzrosty w ostatnich dwóch dniach. Dlaczego tak się dzieje, co dalej? No i też porozmawiamy sobie o temacie, który dzisiaj no już zapowiedziałem, porozmawiamy sobie o kontraktach terminowych, o tym, co to jest, czym to się je i czy w ogóle warto, warto spoglądać na kontrakty terminowe jako inwestowanie mniejszego kapitału, ale przy dźwigni finansowej dającego większą ekspozycję na dany instrument finansowy, bo kontrakty to nie tylko indeksy, ale to też mogą być akcje, czy też waluty, czy to się w ogóle opłaca, dla kogo to jest, o tym też w tym odcinku sobie porozmawiamy. A ja przypominam na początku, zachęcam też oczywiście do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji kanału naszego tutaj na YouTubie, z dzwoneczkiem najlepiej, żeby być na bieżąco. Zapraszam też do naszej grupy facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Wszystkie linki znajdziesz w opisie do tego materiału. No dobrze, zaczynamy. Pierwsza sprawa. W weekend pojawiła się informacja o tym, że nie żyje Janusz Filipiak, były prezes Comarchu i Cracovii. Odszedł od nas w wieku siedemdziesięciu jeden lat. Wiadomość tragiczna, choć o problemach ze zdrowiem już słyszeliśmy jakiś czas temu, kilka tygodni wcześniej. Jeżeli chodzi o spółkę Comarch, Janusz Filipiak był głównym akcjonariuszem posiadającym blisko dwadzieścia pięć procent udziału w kapitale, a wartość rynkowa jego pakietu na ten moment to około czterysta jedenaście milionów złotych. Niebawem dowiemy się, co z tymi akcjami się wydarzy. Niemniej jednak, no tak na logikę wydaje się, że mogą one być połączone, ten cały pakiet z akcjami Elżbiety Filipiak, która była druga w tym zestawieniu, jeżeli chodzi o udział w kapitale, jeżeli chodzi o ilość posiadanych akcji. Na podobnym pułapie z O F E Nationale Nederlanden czekamy na te informacje. No, w normalnych okolicznościach śmierć założyciela, prezesa, tej najważniejszej osoby w spółce wiąże się no, zazwyczaj z takim negatywnym aspektem, bo pewna historia nam się kończy. Często negatywnie przez rynek odebrane są sytu-, odbierane są sytuacje, w których no, dochodzi do jakiejś ewentualnej albo dymisji, albo po prostu do przejścia na emeryturę założyciela spółki, jak było choćby w przypadku Mobruku, gdzie co prawda rządy zostały w rodzinie, jak to się mówi, tylko u niższego, młodszego pokolenia, ale już sama ta informacja mogła wiązać się z pewnym takim negatywnym aspektem. No a w tym przypadku to nawet nie tyle, co pewna zmiana, tylko no tutaj e, śmierć nas tutaj do tego, e, jakby to powiedzieć, poniekąd zaskoczyła, ale też przygotowała nas do tych zmian, które muszą już niebawem e, nastąpić. Jeżeli chodzi o sytuację na kursie, bo to akurat jest bardzo ciekawa sprawa, Poniedziałkowa sesja przyniosła blisko dziesięcioprocentowy wzrost. Co prawda wolumen nie był aż tak bardzo wysoki, bo kiedy jeszcze w połowie listopada kurs wychodził z marazmu, z konsolidacji w okolicach stu pięćdziesięciu złotych, wolumeny były wyższe, bo wtedy mieliśmy po dwadzieścia pięć tysięcy akcji na sesję. Dzisiaj tylko dziesięć, chciałoby się powiedzieć, co i tak jest dobrym wynikiem na tle ostatnich dni. Niemniej kurs wystrzelił, kurs wybił górą ze strefy oporowej, którą rysowaliśmy sobie ostatnio w okolicy okrągłych dwustu złotych, sto dziewięćdziesiąt dwieście. Co by nie mówić, jeżeli chodzi o samą spółkę, no perspektywy wzrostowe całego sektora I T, w związku też z wzrostem popularności, możliwości zastosowania A I, sztucznej inteligencji oczywiście jak najbardziej są, ale jak to interpretować w kontekście akurat dzisiejszych tragicznych informacji, które otrzymaliśmy w kontekście e, śmierci Janusza Filipiaka? No ten wzrost jest nieco zaskakujący. Jak miałbym typować jeszcze w weekend, jak kurs się zachowa, raczej byłbym e, no, w stanie powiedzieć, może nie postawić pieniądze, ale, ale powiedzieć, że to może być pewien lokalny problem. Pytanie też, czy to nie był taki ruch na zasadzie podbicia pod ewentualną wyprzedaż w najbliższym czasie. Te najbliższe sesje będą, myślę, tutaj kluczowe, decydujące. Uważam, że walory należy obserwować, bo no, sytuacja na pewno jest bardzo ciekawa na, na wykresie. Pamiętajmy o tym, że R S I jest wysoko przy osiemdziesięciu punktach, więc już mocne, mocne wykupienie. No, na tym poziomie pewnie długo nie pozostaniemy, choć akurat przebieg dzisiejszej sesji, ten mocny wzrost, którego byliśmy świadkami od otwarcia do zamknięcia, bez jakiejś wyprzedaży jeszcze w końcówce, no tutaj spory pakiet akcji, ponad dwa tysiące, właśnie zmienił swojego właściciela już właśnie po godzinie siedemnastej. To też sugeruje, że to zainteresowanie akcjami do końca sesji się utrzymywało. Co będzie jutro, zobaczymy, ale uważam, że tutaj w jakiś hurra optymizm bym nie wpadał, bo w sumie to dlaczego? Pytanie, czy ta informacja w pierwszej kolejności nie zostanie szybciej przetrawiona i jednak jakaś korekta w tym mocnym ruchu wzrostowym nie nastąpi. To w tym temacie. Druga sprawa, druga ciekawa spółka to Kernel. No i tutaj cały czas trwają przepychanki na linii, można powiedzieć, Polska-Luksemburg w kontekście prawnym, w kontekście sprawy z potencjalnym zdjęciem akcji z giełdy papierów wartościowych. Główny akcjonariusz, oligarcha z Ukrainy, ma już ponad dziewięćdziesiąt dwa procent wszystkich akcji. Niemniej jednak to nie dziewięćdziesiąt pięć. I teraz pytanie, czy przypadkiem to nie on te akcje skupuje, bo jakiegoś istotnego newsa, poza tym, że cała sprawa będzie rozstrzygnięta najwcześniej dopiero w końcówce stycznia, w związku z ostatnimi informacjami, no to nic takiego się nie wydarzyło, co mogłoby sugerować tak mocny wzrost, tak olbrzymie podbicie tutaj, wyjście górą z konsolidacji w okolicach siedmiu złotych i wzrost do jedenastu złotych, bo dzisiaj na tym poziomie akcje były notowane, czyli był to wzrost pięćdziesięcioprocentowy. Co ciekawe, interesująca była już sesja trzynastego grudnia, kiedy przy bardzo wysokim wolumenie ponad trzysta trzydzieści tysięcy akcji zmieniło swojego właściciela, czyli był to obrót, obrót dwumilionowy mniej więcej, kurs się praktycznie nie ruszył. No i kto wie, czy właśnie wtedy to już nie było to przygotowanie, to zbieranie akcji właśnie pod ten ruch, którego jesteśmy świadkami. W piątek plus dwadzieścia i to głównie w końcówce sesji, dzisiaj plus piętnaście. Co prawda wzrost częściowo zgaszony, ale patrząc jednak na przebieg tych sesji, to też te wolumeny nie są wcale jeszcze wysokie. Zainteresowanie akcjami wcale aż tak duże nie jest i w mojej opinii tutaj jeszcze ruch spekulacyjny w akcjonariacie spółki, kapitał spekulacyjny w akcjonariacie jeszcze nie zagościł, co może sugerować, że potencjał do dalszego ruchu oczywiście tutaj jest jak najbardziej możliwy. Ktoś powie, że podbitka po to, żeby akcje wrzucić w rynek. No, wszystko tutaj jest de facto możliwe, bo nie mamy takich informacji, które jedno, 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 można powiedzieć jednomiennie by nas tutaj jednoznacznie, brakowało mi tego słówka, jednoimiennie powiedziałem, ale jednoznacznie ukierunkowało, że na przykład coś się całkowicie zmieniło i spółka, która no, jako tako funkcjonuje, ta działalność oczywiście została nieco okrojona ze względu na konflikt na linii Ukraina-Rosja, wybuchł, no i też siłą rzeczy, no, widzimy, jak tutaj ta działalność została podzielona, kapitalizacja dosłownie wielokrotnie tutaj nam spadła, kilka, duże kilkadziesiąt procent spadku, bo było to prawie dziewięćdziesiąt procent od tej okolicy sześćdziesięciu złotych, którą jeszcze tuż przed wybuchem wojny mieliśmy na kursie, no ale ostatnio właśnie długa, długa konsolidacja, wyczekiwanie na jakieś mocniejsze ruchy. Co dalej? Co dalej z kernelem? No trzeba na pewno akcję obserwować. Uważam, że tak tego rynek nie zostawi. Uważam, że w najbliższych dniach jest duża szansa na to, że te wolumeny na dobre zagoszczą na kursie na y, większą skalę. Nie będzie to te sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy akcji w obrocie. Mimo tego marazmu świątecznego, z którym mamy do czynienia, myślę, że większa część kapitału może tutaj akcję dostrzec, no choćby nawet ze względu na to, że te ruchy de facto trwają dopiero dwa dni, a już coraz więcej się o spółce mówi. A gdyby jeszcze jakieś informacje ze strony posłów się pojawiła, wiem o tym, że tam Krzysztof Bosak rozmawiał z akcjonariuszami, nawet na forum bankiera znajdziecie na pewno taki wątek z adresem mailowym, który zaproponował Krzysztof Bosak do kontaktu akcjonariuszy, którzy czują się jakkolwiek oszukani, którzy ponieśli spore straty ze względu na te olbrzymie spadki na kursie, ze względu no, na taką, a nie inną decyzję właśnie oligarchy ukraińskiego. No więc kto wie, kto wie, czy coś z tego tutaj nie wyniknie. Natomiast oczywiście strony cały czas dyskutują, dywagują o tym, jak to dalej może, może wyglądać. No i przejdźmy też do tematu kontraktów terminowych. Codziennie, kiedy analizujemy sobie sesje giełdowe, rano już od ósmej czterdzieści pięć mówię o kontraktach terminowych na indeks WIG dwadzieścia, czyli to jest taki instrument pochodny, który z jednej strony odzwierciedla nam zachowanie samego WIG dwadzieścia, ale de facto umożliwia nam inwestowanie właśnie w cały WIG dwadzieścia, czyli daje nam ekspozycję na taki, nazwijmy to, koszyk instrumentów, który zawiera właśnie te dwadzieścia spółek z największą kapitalizacją z polskiego rynku z wykorzystaniem dźwigni finansowej. W przypadku kontraktów terminowych na WIG dwadzieścia jest to dźwignia jeden do dwudziestu. Tu proszę nie sugerować się nazwą, bo był taki czas, że była to dźwignia jeden do dziesięciu, czyli siłą rzeczy, jeżeli no, kontrakt pójdzie My mamy pozycję na wzrost, kontrakt pójdzie o jeden procent w górę, no to dla nas to jest no, siłą rzeczy dwadzieścia procent zysku lub straty. Łatwo, w zależności od tego, w którą stronę mamy pozycję, jeżeli mamy na wzrost i pójdzie jeden procent, no to mamy dwadzieścia procent zarobku. Należy oczywiście pamiętać o tym, że pięć procent ruchu w danym kierunku, no to z automatu jest dla nas już sto procent, czyli może to być strata całego zainwestowanego kapitału. W tej chwili jest to niecałe trzy tysiące złotych, które trzeba zainwestować, żeby jeden kontrakt terminowy na WIG dwadzieścia otworzyć. I wartość każdego jednego punktu to jest dwadzieścia złotych, czyli możemy za jeden punkt dwadzieścia złotych zarobić lub dwadzieścia złotych stracić. Prowizja, no jest to zazwyczaj dziewięć złotych, za kupno dziewięć złotych za sprzedaż przy jednym kontrakcie, czyli de facto jeden punkt już jest nam w stanie zwrócić prowizję, no chyba że obracamy większymi ilościami, to to może być nawet pięć, sześć złotych, sześć pięćdziesiąt, też takie, też takie kwoty miewałem, o tak mogę powiedzieć. To jest ta druga sprawa. Jeżeli chodzi o kontrakt terminowy, oczywiście na każdy rok mam przewidziane cztery serie, które wygasają w dzień Trzech Wiedźm. Taki dzień wypadł w ostatni piątek, czyli była tak zwana zmiana serii kontraktów terminowych na kolejną. No i trwało już w poprzednich dniach poprzedzających Trzy Wiedźmy pozycjonowanie, czyli inwestorzy wymieniali te swoje serie na tę serię nową, nową trzymiesięczną, no bo z automatu no, nic się tutaj nie wymieni. Jedyne, co może się wydarzyć, to po prostu nam się to rozliczy po kursie średnim z ostatniej godziny handlu, ale ta pozycja tak czy siak zostanie zamknięta, jeżeli my nie będziemy jakkolwiek na rynku interweniować. O tym trzeba pamiętać. Jeżeli chodzi o kontrakty, oczywiście możemy śledzić codzienne wolumeny, ale myślę, że też jednym z ważnych takich wskaźników jest L O P, liczba otwartych pozycji, które na przykład możemy sobie tutaj śledzić na stronie stoku, jeżeli wejdziemy sobie w WIG dwadzieścia Future, czyli właśnie w te kontrakty, które tutaj mieliśmy, i w zakładkę dane historyczne, która jest tutaj po lewej stronie. I tutaj w ostatniej kolumnie widzimy właśnie L O P i też wolumen, czyli ilość kontraktów, które były w obrocie podczas danej sesji giełdowej. To są dla nas bardzo znaczące sprawy. I tutaj nie będziemy rozmawiać już stricte o analizie technicznej, bo tutaj niczym się to nie różni, choćby nawet od samego indeksu WIG dwadzieścia, więc do tego się nie będziemy specjalnie tutaj przywiązywać. Natomiast my skupimy się na właśnie wolumenie i na lopie. No i teraz, jeżeli właśnie chodzi o kontrakty terminowe, no to inwestorzy różnie mogą sytuację rynkową oceniać. Niektórzy mogą oceniać sytuację rynkową prowzrostowo, inni prospadkowo i na tej podstawie podejmują decyzję inwestycyjną. I teraz, jeżeli będziemy mówić o liczbie otwartych pozycji, czyli właśnie o tym lopie, no to ta liczba się zmienia. No i teraz mamy tutaj zestawienie, które ilustruje nam, kiedy dochodzi do zmian liczby otwartych pozycji, czyli zmiany L O P do wzrostu, do braku zmiany mniej więcej, plus minus i do spadku. Oczywiście tu mówimy w przypadku pojedynczych transakcji, które oczywiście się sumują, mając na uwadze ruchy całego rynku. I teraz, jeżeli kupujący kupuje nową pozycję długą, nową pozycję długą otwiera, a sprzedający nową dodatkową pozycję tutaj krótką otwiera, czyli na spadki, czyli można powiedzieć, że dochodzi do handlu, ale na nowych pozycjach, dodatkowych pozycjach, których wcześniej nie mieli, no to mamy do czynienia z wzrostem L O P, liczby otwartych pozycji. Jeżeli jest to właśnie kupno nowej i sprzedaż starej, Ewentualnie kupno starej, sprzedaż nowej, to nam się to wszystko bilansuje, brak zmiany liczby otwartych pozycji. I z kolei jeżeli tutaj mówimy o kupnie starej i sprzedaży starej, to również mamy do czynienia ze zmianą liczby otwartych pozycji, ale tym razem ze spadkiem. I teraz jak to też interpretować, bo możemy analizować na przykład poprzez analizę wykresu, jak się zmienia cena, kurs kontraktów terminowych. I ona może iść w górę, może iść w dół. Siłą rzeczy no może być też na zero, ale rozważmy te dwa przypadki, gdzie mamy wzrost, ewentualnie spadek. Możemy analizować też wolumen, czyli ilość kontraktów w obrocie podczas danej sesji, który też może wzrastać lub maleć, liczba otwartych pozycji, czyli właśnie ten L O P. I teraz, jeżeli te trzy zmienne idą w górę, no to rynek jest rynkiem silnym. No a jeżeli tutaj zaczyna nam się coś psuć po drodze, no to rynek możemy określić rynkiem też na przykład słabym. Jeżeli cena idzie w górę, ale wolumen maleje i liczba otwartych pozycji maleje, no to rynek ewidentnie słabnie i jest niemała szansa na to, że w pewnym horyzoncie czasowym przejdziemy do realizacji, do korekty. I tutaj ilustruje to bardzo dobrze ten wykres, tylko pozwolicie, że nieco to pomniejszę, żebyście też to w miarę dobrze widzieli. O, teraz to powinno być widoczne. Analizujemy akurat tutaj taki czas na wykresie, gdzie yy, obserwowaliśmy wzrost kursu, ale i L O P, czyli liczba otwartych pozycji, i wolumen obrotów, czyli wolumen, ilość tych kontraktów, które brały udział w danej sesji, idzie nam w dół i tak jak analizowaliśmy sobie wcześniej, że przy takim scenariuszu rynek słabnie, a jeżeli rynek słabnie, no to siłą rzeczy zbliżamy się do korekty spadkowej na kursie i tutaj akurat na tym konkretnym przypadku widzimy, że ta korekta nastąpiła. Oczywiście no, tutaj ciężko jednoznacznie określić, w którym momencie ona nastąpi, ale wiemy doskonale o tym, że to jest sygnał, który wskazuje na to, że zbliżamy się do takowego ruchu i rzeczywiście właśnie tutaj takowy ruch po prostu po drodze nastąpił i też właśnie należy to analizować. Oczywiście ja mówimy tutaj o kontraktach terminowych na indeks WIG dwadzieścia, ale możemy sobie analizować też kontrakty terminowe na polskie akcje. W tej chwili około czterdziestu spółek z papieru, z parkietu głównego takowe kontrakty terminowe posiada. I one mogą dawać różną ekspozycję w zależności od wartości pojedynczej akcji. Może to być na przykład sto akcji danej spółki. Jeżeli mówimy o kursach, o walutach, to może być na przykład ekspozycja na dziesięć tysięcy euro. Natomiast oczywiście tutaj ten mnożnik w zależności od dźwigni finansowej, od, od wartości jakby jednostkowej danej akcji, no jest tutaj uzależniony. Niemniej oczywiście no, daje nam to możliwość decydowania o ruchu w dwóch kierunkach. Jeżeli tych kontraktów nie mamy, no to akcje, na akcjach możemy w zasadzie tylko zarobić na wzrostach, no i w odpowiednim momencie zamknąć tę pozycję. Jeżeli kurs spada, no to my po prostu siłą rzeczy nie tracimy. Natomiast jeżeli mamy kontrakt terminowy, to i na hossie, i na bessie de facto mamy okazję do zarobku, okazję, możliwość, ale wiadomo, że im więcej okazji, możliwości, tym w teorii więcej możliwości do popełnienia błędu. Generalnie to tak działa, że im więcej decyzji na rynku podejmujemy, tym rośnie prawdopodobieństwo tego, że będzie rosła liczba decyzji błędnych, szczególnie w przypadku mniej doświadczonych inwestorów. Tutaj duzi inwestorzy, czy ci bardziej doświadczeni zdobywają tę przewagę nad rynkiem, bo Jednorazowo, czy tam na bazie kilku transakcji, każdy może mieć sto procent skuteczności, ale jak tych transakcji będzie dziesięć tysięcy, no to wiadomo, ten bardziej doświadczony zawodnik, tak nazwijmy gracz, inwestor, wyjdzie na plus, ale ten mniej doświadczony ostatecznie będzie kumulował swoją stratę, która z okresu na okres będzie coraz to większa. Jakie jest moje podejście? Uważam, że wszystko jest dla ludzi, ale nigdy nie poleciłbym kontraktów terminowych inwestorom początkującym, dlatego że to jest dobra droga do straty kapitału. Jeżeli już, popróbujcie sobie na różnych platformach kontraktów, no ale na rachunku demonstracyjnym, żeby sprawdzić, czym to się je. Oczywiście mówimy o polskim rynku, ale na rynkach zagranicznych też kontrakty mamy. Mamy kontrakty C F D na wybrane indeksy, surowce, waluty, nawet na kryptowaluty, więc w zasadzie każdy znajdzie coś dla siebie. Jest to na pewno jakaś tam dodatkowa możliwość do tego, żeby nie załamywać się w sytuacji, gdy na rynku przychodzi bessa, że to będzie czas tylko strat, bo na bessie też oczywiście zarobić można. Są rynki, które okresowo na przykład blokują w ogóle możliwość otwierania pozycji na spadki, żeby nie zaburzać tej, powiedzmy, równowagi rynkowej, na przykład ze względu na jakieś negatywne informacje w skali makro. Natomiast no, w Polsce nie zanosi się, żeby takowe ruchy miały mieć miejsce, więc przynajmniej w najbliższych latach raczej pozostaniemy przy możliwości otwierania zarówno pozycji na wzrosty, jak i pozycji na spadki. Drodzy widzowie, materiał taki zlepek trzech tematów, ale też obiecałem Wam, że takowy przygotuję, nagram. Jak się podobało, jeszcze raz zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji kanału, zachęcam też do dyskusji w komentarzach pod tym materiałem. I jeszcze jeżeli chodzi o kontrakty terminowe, bo tego nie dodałem w polskich domach maklerskich, jeżeli chcemy mieć możliwość inwestowania w kontrakty terminowe, musimy dodatkową taką ankietę, formularz wypełnić, który ma na celu jakby pokazanie instytucji, danemu załóżmy bankowi, że my się do tego nadajemy, spełniamy określone kryteria, nie jesteśmy z pierwszej lepszej łapanki, jak to się mówi, z ulicy, bez wiedzy, tylko jakąś wiedzę, jakieś doświadczenie już w tym temacie inwestycyjnym mamy, więc kwalifikujemy się do grupy, grupy uprawnionej właśnie do dostępu do tych instrumentów finansowych. Dziękuję jeszcze raz za uwagę. Przypominam o naszej grupie facebookowej Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. Na koniec wyświetlam listę wspierających kanał z listopada z akcji mikołajkowej. Lista wszystkich wspierających z grudnia będzie wyświetlana przez cały styczeń. Przypominam jeszcze raz o wszystkich reakcjach pod tym materiałem i bardzo dziękuję za uwagę. Spokojnego wieczoru, do usłyszenia w kolejnych materiałach.